Znalazłem coś naprawdę bardzo, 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 bardzo ciekawego na Brookhaven, ale drogi widzu, pamiętaj, łapka w górę i subskrypcja, idziemy do Adixa. Adixu!
No halo?
Znalazłem coś, no coś niesamowitego na Brookhaven i to się pojawiło jakoś wczoraj.
Jak to?
No właśnie, my to nie widzieliśmy tego ostatnio, no może, że wiedziałeś, nie wiem, ale musimy to teraz zobaczyć.
A to nie jest jakieś coś, co było ostatnio z tymi jakimiś duchami, czy co tam wymyśliłeś?
No właśnie, nie, no właśnie, widzisz? Nawet ty teraz o tym nie wiesz, więc ja cię teraz biorę, biorę cię w mój samochód. Weźmiemy sobie taki.
Dobra.
O, fajny, co?
Czekaj.
Dobra.
O, dobra.
I jedziemy, jedziemy, jedziemy. I twoim zadaniem będzie to na początku znaleźć. I zobaczymy, czy ci się uda, dobra?
Ale jak mam to znaleźć, jak ja nawet nie wiem, o co chodzi?
No zobaczymy. No dobra, Adixu. To tak, ten sekret jest ukryty gdzieś w środku. Nie możesz wyjść za ulicę. O tak.
Czekaj, co? Że nie mogę przejść tak?
Nie możesz przejść za ulicę i gdzieś tu jest sekret. W tym całym tu pośrodkowym terenie. Zobaczymy, czy znajdziesz.
Co?
<laughs> A, dobra.
To ma być sekret?
No, dawaj, zobaczymy. Znaczy, czy to jest sekret? No to sekret, ciekawostka, coś nowego, tak? Czego nie widziałeś.
A muszę się zmniejszyć, czy nie?
Nie, nie musisz się zmniejszyć, dobra. <laughs> W ogóle jak on to szuka w ogóle.
Nie wiem, coś z tymi kwiatkami może?
Widzowie też tego o tym no, prawdopodobnie jeszcze nie wiedzą, ale zaraz się dowiedzą, jak ty to znajdziesz, bo ja o tym wiem.
Coś z kwiatkami może.
Ale nie, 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 to jest bardziej widoczne. Podpowiedź. Nie patrz w głąb, tylko patrz w ogół. <laughs> To głupia podpowiedź, no ale nie szukaj tak szczegółowo.
No? Nie wiem, to może to jakieś chmury się... Nie, co to, jakieś strzałki?
No nie, no to...
Nie wiem.
Nie, to nie, to trochę dalej. To nie tu.
Że tu gdzieś na przykład?
No to no mówiłem ci, nie wolno ci wyjść za ulicę, więc no wszędzie możesz szukać, tak?
No. No, od... Nie wiem, gdzieś w tym?
No.
Nie.
No mówię, że za szczegółowo szukasz, za szczegółowo. Tak ogólniej bardziej patrz.
No ale co się niby zmieniło? No nie wiem, tu jakieś koszulki są, nie wiem, to może?
No ale no dalej, no bo na razie tylko jesteś w tym miejscu, a może gdzieś indziej jeszcze. Masz cały teren tu do przeszukania przecież.
No to... Nie wiem, komenda może?
No patrz, patrz.
Tu nie ma nic.
<laughs> Mówię, za szczegółowo patrzysz, po prostu tak myślę, że to jest wielkości o mojej.
Nie, to jest jakaś klawiatura. Co?
No, nawet większy chyba ode mnie jest to. <laughs> Tylko no jakbyś, wiesz, ruszył się bardziej niż trzymał się cały czas w jednym miejscu, no to byś to znalazł, tak?
No, no ale przecież tu nic nie ma.
No ale no, człowieku, ty przeszedłeś wszystko? No nie, no to...
No, prawie tak.
<laughs> Prawie, no prawie robi wielką różnicę, co nie?
Nie wiem, tu może gdzieś?
No. Pamiętaj, to jest większe ode mnie.
No to przecież tu nic nie ma.
No to jeżeli tu nic nie ma, no to gdzieś dalej musi być, to nie?
No to...
O to ci chodzi?
No o to mi chodzi.
A, <laughs> nie wiedziałem tego, ale co, będziemy mieli jakąś kooperację z minionkami, czy co?
Widziałeś to? Minionki! No właśnie, Brookhaven ma współpracę z minionkami. I wiesz, co jest najciekawsze?
<laughs> Co jest?
Że film Minionki startuje 1 lipca, co nie?
No.
I możemy spodziewać się sekretów i ciekawostek z minionką prawdopodobnie też w Brookhavenie, żeby promować bardziej film, bo na razie są, ciekawostka, dwa banery.
<laughs> O kurde.
Minionków. W ogóle zobacz, minion, ale to słodko wygląda, kozacko.
Czekaj, drugi jeszcze jest?
No. A jakby...
A gdzie jest drugi jeszcze?
Wiesz co jeszcze? Czy moim zdaniem jest gdzieś wielki sekret.
Wydaje mi się, że to raczej wypuszczą go, jak ten film wyjdzie, a nie tak teraz.
No. Znaczy, no to na pewno, ale no, wiesz co moim zdaniem zaraz będzie? Ja to ci powiem, co moim zdaniem dodadzą tutaj do tego Brookhavena, ale no zobacz tu! The Rise of Gru, tak? Ale zobacz, jak one wyglądają fajnie. No zobacz tu. No minionki są kozackie, minionki są kozackie, kiedyś oglądałem ostatnio minionki. No, w ogóle minionki można oglądać nawet nie znając angielskiego, bo minionki i tak nic nie mówią. <laughs>
No, takim własnym językiem powiedzmy.
No, <laughs> swój własny język mają, no zobacz. No i choć jeszcze, wiesz co myślę? Bo one będą w kinach, tak?
No. O! Dawaj do kina.
No właśnie, <laughs> o tym samym pomyślałem pierwsze co, jak to zobaczyłem pierwszy raz, to że do kina trzeba i widzisz już to z daleka?
Też jest ten baner już, no.
No właśnie, minionki już z daleka widać. Z daleka już się widać, zobacz. Są tu.
O kurde.
Wiesz co mi się spodziewał? Tu jest kino, co nie?
No.
Co jakby był sekretny kod do kina?
Mógł być sekretny kod, ale to raczej wydaje mi się, żeby ten. Żeby raczej filmu tam nie pokazali.
Że co? Ale może jakieś, wiesz, po prostu ciekawostki z filmu lub jakieś sceny ciekawe.
Coś bardziej, no właśnie, coś właśnie, jakieś ciekawostki, coś w tym stylu, no.
No właśnie. To teraz tak, moim zdaniem gdzieś albo będzie, albo już jest sekretny kod, który trzeba wpisać w kinie i będzie na przykład, nie wiem, na przykład jakaś sekretna scena lub coś.
Całego filmu ci nie pokażę.
Bo mogliby się nawet dogadać w Brookhaven, że mogliby na przykład jakąś scenę jedną dać. Bo można przecież dodawać sceny, co nie?
No tak.
No właśnie. Można dodawać gifa albo filmiki malutkie teraz. Przecież ostatnio tak robili. To teraz co? Jakby dodali na przykład jedną scenę z minionków? I to zobacz, tylko w teatrze, albo to tu też będzie wyświetlane na Brookhaven?
No. Ciekawe, jak się dogadali. Nie no, wątpię, wątpię raczej.
Illumination? Zobacz, co tu pisze.
Co? Gdzie?
Steve Carell poniżej. Steve Carell.
A no.
Co tu pisze?
Masz Illumination jakieś.
No właśnie. Minions to Rise of Gru. No spodziewam się naprawdę. Chodź jeszcze do kina, zobaczymy coś.
Czekaj, idę. Dobra, i jestem.
Może gdzieś tu będzie sekretny kod jakiś do tego filmu. Mamy tu na razie ten film. A jakby tutaj zrobili...
A, no.
Co? Myślisz?
Ale tam pewnie będzie jakoś bardziej ukryty niż ten.
No na pewno. Ej, chodź jeszcze zobaczymy, gdzie jest agencji.
O, no dawaj.
Tak, albo czekaj, jeszcze na górze. Tu trzeba wszędzie dookoła się przejrzeć. Tu na górze nic nie ma nowego.
Nie no, to raczej kodu nie ten, ciężko to będzie o kod. Stąd.
No właśnie, widzowie, musimy znaleźć kod. Musimy znaleźć kod. Moim zdaniem na pewno zrobili sekret, że będzie jakiś kod, albo dopiero będzie. Dobra, idziemy tu. Myślisz, że tu gdzieś jest? Tu? Nie ma.
No nie wiem.
Albo w szkole, przecież to jest dla dzieci! W większości, no dla dorosłych też.
Ty, no bo... Właśnie, szkoła może być w sumie.
W szkole! Albo w tym przedszkolu, tam!
Ale nie no, w szkole ktoś dawał banery o filmie?
No właśnie nie, zobacz, w przedszkole, tak? Baner jest na przedszkolu, co nie?
No.
I jest na kinie. Na kinie oznaczałoby, że film. Na przedszkolu, że tam jest kod. Co ty myślisz? Dlatego jest na przedszkolu, bo na przykład tu jest kod. Zobacz. Widzisz?
Czekaj, idę, idę, idę. Jesteś w szkole czy gdzie ty jesteś?
No nie, w przedszkolu. No w tym Adopcję Centrum.
A.
Na przykład dali tu baner tylko dlatego, że tutaj jest kod, a w kinie, że tam trzeba ten kod wpisać.
Czekaj, to... No.
Co ty myślisz?
Ty, a może jest schowany gdzieś w banerze ten kod?
No nie, patrzyłem się na baner. Bardziej mi chodzi, wiesz to co?
A.
Że baner jest w tym miejscu przyklejony, tylko dlatego, że gdzieś tutaj jest kod.
No.
O to dokładnie mi chodzi, wiesz?
No nawet gdzieś to, nie wiem, czy ten kod może tak dokładnie być.
No ja też nie wiem. Ale myślę, że raczej tu mógłby być, co nie?
No gdzieś tu pewnie ten.
No ale no teraz tak, no. No kodzik gdzieś, no. To jest najciekawsze, że no nie wiadomo, gdzie ten kod może być. To moim zdaniem na pewno to będzie coś z kinem, bo to myślę, że co, współpraca tylko by polegała na banerach? Za mało. Moim zdaniem za mało. Na pewno jest coś więcej ukryte. No, każda współpraca gdziekolwiek była dużo, dużo lepsza niż tylko same banery, co nie?
No zobaczymy. No tak. No ale to jest, no nie wiem, jak się dogadali, bo to jednak, to, wiesz, no Brookhaven niby jest dużą grą, no ale też...
No Island miało tak, że miało, kurde, normalnie modele 3D King Konga i tego zaprojektowane, które chodziły po mapie.
Oni mieli współpracę jakąś mieli?
No z tym King Kong vs Godzilla, tak? To normalnie Godzilla, King Kong po mapie chodzili.
To nawet nie wiem. No ale zauważ, jak się w ogóle Roblox rozwinął, że mają normalnie współpracę z takimi dużymi firmami i filmami całymi.
No właśnie, więc no widzowie,
Gdzie na przykład, nie wiem, rok temu to nie wydaje mi się takie coś było.
zadanie dla was. Szukajcie sekretnego kodu na film o minionkach Brookhaven. Albo i dostaniecie film za darmo może. Zobaczymy. Na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Siema.